Ponownie w tym filmiku chciałbym pokazać coś ciekawego na tablecie Manta MID08. Kiedyś tam robiłem recenzję oczywiście. Przede wszystkim chciałem Wam tutaj przedstawić oprogramowanie, które tu się znalazło. Nie jest to ICS, nie jest to Ice Cream Sandwich, domyślny od Manta, a jest tutaj oprogramowanie z takiego tableta, który się nazywa ConcoreTab. Jest to oprogramowanie w wersji 4.1.1, czyli w wersji Androida Jelly Bean. Powiedzmy sobie szczerze, no oprogramowanie troszeczkę lepiej chodzi. Nie jest to oczywiście demon szybkości, bo jak wiemy, to jest tablet z niskiej półki dość. Jednak Wam tu mogę pokazać, że jest to wersja Androida 4.1.1. Powiedzmy sobie, no chodzi jakoś tam w miarę chodzi. Oczywiście no, z przeglądaniem internetu jest pewnie troszeczkę uciążliwe, jeżeli używamy przeglądarki Chrome, który tutaj jest. Zawiesza się często, nie można załadować strony, trzeba długo czekać. No na przykład z Opery Mini tam powiedzmy, tylko ta jest wykrywalna w Android Markecie, da się korzystać. Ale to pomimo tego, co tu powiedziałem, chciałem pokazać jednak ciekawe aplikacje, czy aplikacje od Sony. Postanowiłem sobie wgrać aplikację z XDA Developers dla domyślnych generik telefonów, czy aplikacje albumy, filmy oraz Walkman. Co ciekawe, dwie z nich chodzą, jedna w ogóle nie chodzi. Co się bardzo zdziwiłem też, szczerze powiedziawszy, że w ogóle się da uruchomić tę aplikację na tym tablecie. Jedną z tych jest to aplikacja Album, która powiedzmy sobie szczerze chodzi. Chodzi to w miarę nawet fajnie, można z niej pokorzystać. Jest to oczywiście aplikacja Album, to najnowsza. Na tablecie bardzo to fajnie wygląda, jest szczerze powiedziawszy, że jestem zadowolony z niej. Zwróćcie uwagę, możemy sobie powiększać, możemy sobie pomniejszać te rzeczy, tak jak normalnie mamy w telefonach od Xperii. Jeden jest malutki tutaj minus taki, że może czasem nam force close zrobić, jednakże ogólnie bardzo to fajnie się prezentuje na tym tablecie. Mamy także moje albumy, tutaj jest jeden z bugów, nie wykrywa nam tych aplikacji z Facebooka i z Picasy, ale jak wiemy, to nie jest oczywiście od Sony. Druga rzecz to są filmy. Filmy też się wczytają, ale jeżeli chcę otworzyć jakiś film, dostajemy błąd odtworzenia i w tym wypadku tablet trafia, powiedzmy sobie szczerze powiedziawszy, szlag, jeżeli chodzi o otwieranie filmów w wersji sprzętowej, więc w tym momencie, jakbym tu kliknął na otworzenie filmu, pojawi mi się błąd odtwarzania i w tym momencie nie będę mógł otworzyć, renderować filmów, czy otworzyć po prostu w formie sprzętowej. No niestety taki bug jest tutaj, nie da się z tym zrobić, ale chodzi ogólnie. Mam także serię multimediów, który co ciekawe chodzi, można sobie tu udostępnić te pliki, które mamy na tym urządzeniu. Więc to jest jeden też z plusów, jeżeli chodzi o na takim tablecie tutaj widzimy. No i ostatni z który najbardziej się zawiodłem, jest to Walkman. W ogóle nie chcę otworzyć muzyki. Taki jest bug, że Dobra, załaduje nam się ten tutaj Walkman. Mam tutaj wprawdzie moją muzykę, oczywiście nie działa nam tutaj wykrywanie tych wykonawców i tak dalej. Bardzo fajny interfejs, jest, szczerze mi się bardzo podoba, nie mam tego na Xperia S. Mam tutaj podzielone na kategorie, mam tutaj albumy. Zwróćcie uwagę, że po prawej stronie mam tutaj wszystkie albumy, które są. Bardzo fajne, tu mamy również udostępnione pliki w sieci mojej, ale jeżeli chcemy sobie otworzyć plik, ona po prostu go nie otworzy, nie można otworzyć utworu. Próbowałem różnymi sposobami odinstalowywać equalizer, tak dalej, tak dalej, nie działa to w ogóle. Mamy tutaj true, mamy tutaj wizualizację, mamy tutaj ustawienia, mamy clear audio, które jest włączone, włączone, no nic to nam nie zmienia. Może dlatego, że jest to Walkman z Xperia Z, a nie z Xperia V, tak jak było wcześniej. Może dlatego nie chcę się już z tym bawić, ale jak widzimy, Walkman pewnie by działał, tylko trzeba się pewnie z tym bardziej troszeczkę pobawić. Dodam, że mam tu takie linijki wpisane w build prop. No i taka właśnie z ciekawostek, jeżeli chodzi o tę aplikację. Jak widać, chodzi jedna praktycznie cały czas, dwie nie chodzą, bo są padnięte. Ale jak widać, ten tablet potrafi również otworzyć stokowe rzeczy z innych telefonów. Czekam jeszcze sobie oczywiście na kilka plików z Xperia Z Tablet, Xperia Z Tablet i zobaczymy, czy będzie to wszystko chodziło. Tak mniej więcej prezentuje się cały tutaj tablet. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmach.